Witam wszystkich bardzo serdecznie na Kałachu Live. Możecie lajka zostawić, moi drodzy. Reagujemy na trailer do DLC-ka do Bannerlorda. Zobaczymy, co tam przygotowali. Dobra, zobaczmy, co tam przygotowali, nie? Zobaczymy, sprawdzimy. Zobaczmy. Okej. Okay. Ty, czy to jest Batania na łodziach, czy ja po prostu jestem jakimś delusional, chorym psychicznie człowiekiem? Bo mi się kojarzy, że to jest Batania. O kurde, a to jest Sturgia. Ej, czekaj, to była Sturgia? Czekaj, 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 bo ja nie wiem. Ty, to nie są sturgijskie tarcze czasami? Czy nie wiem. LOL. Ej. Boże, kochany. Czekaj, czy oni dodadzą bitwy morskie do Bannerlorda? Ogólnie? I czy wszystkie kraje będą się mogły bić na morzu? Ale z drugiej strony, chłopie, to gdzie walczyć na morzu w Bannerlordzie tak naprawdę, jak tam jest jedno morze po lewej stronie i na południu. I to wszystko. I tam dostęp do morza to mają tylko Aserai i... Większa mapa będzie, pierdzielisz. Skąd wy wiecie takie rzeczy? Mnie 4 dni nie było przed komputerem, a wy wiecie wszystko. Dobra. Ej, powiem tak, jakby tak Bannerlord wyglądał naprawdę, nie? No to ja bym chyba był zakochany w tej grze, nie? Uuu, tu jest ta wysepka, ja nawet wiem, gdzie ona jest. Ona jest chyba na południe od Vlandii i tutaj widzę jakąś wioskę z łodziami. Okej. Mhm. Ej, to super wygląda. I to, czekaj, to jest Batania, czy nie? Czy to jest ta nowa frakcja? Aha. Wow. Ej, powiem wam szczerze, jestem zajarany trochę, nie? Wiecie, że ja lubię Bannerlorda. Jestem trochę zajarany, nie? Dlatego trzeba jak najszybciej rozpocząć kampanię Janem Žižką, stary, i normalnie, kurde, przygotowywać się później na DLC-ki, nie? O kurde. Mhm. Ej, bitwy będą na statkach abordażowe, to jest spoko. Ty, czekaj. To jest Huzajt chyba, nie? Frakcja. Huzaj, coś takiego tutaj. Frakcja Huzaj, nie? A to jest bardziej taki Sturgianin chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje.
Wow. Ej, czekaj, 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 czekaj. Tutaj jest tak jakby statek dowódcy i te statki się tak jakby ramują, nie? Wiesz, co chodzi? Pa, fajne, patrz, jeb. Spoko. 10 minut minęło? Dobra, to niech się jeszcze trochę poleje, wiesz, Stifler. Zobaczę. Okej. 17 June, to jest 17 czerwca. No powiem tak, kurde, ja to bym sobie jakieś leaki obejrzał z tego Bannerlorda, jeżeli są takie. Tak naprawdę. Ja mam tu pytanie teraz do czatu. Panowie, czy wyszły jakieś leaki na Xie? Czy coś w tym stylu? Czy coś takiego?
Siemano kolano, dzień dobry Państwu, cześć, no Janusz z tej strony, witam Was gorąco.
Czekaj, tu jest jakiś typek, powiem tak szczerze.
No i stało się coś, czego prawdopodobnie nikt albo
Nie mam pojęcia, kim jest FS Nojan, ale zobaczymy. W szóstej minucie, tak? Aha. Wow. Ej, stary, to jest, mi się wydaje, Kalradia, nie? Ty, to stary będzie przecież ogromna ta mapa. LOL. XD. Boże, ona fantastycznie wygląda. Chłopie, jestem, nie ukrywam. Nie ukrywam, tak szczerze, szczerze jestem zajarany. A, to będzie dodatek War Sails. Aha, okej. Wow, okej, stary, wreszcie będę mógł zagrać, moi drodzy, całkowicie nową, innowacyjną kampanię Mieszkiem Pierwszym Wikingiem i najeżdżać inne <laughs> osady. Ja pierdzielę. Wreszcie Mieszko Pierwszy będzie mógł być wikingiem prawdziwym. Ale nie, to wygląda ładnie. Wiesz dlaczego? Bo tu jest most, tu jest wieża, to jest do oblężeń, ale wy nie widzicie tego, co ja widzę w tym DLC-ku. Wiecie dlaczego? Bo wy jesteście ograniczeni intelektualnie, no i nie oszukujmy się, nigdy na poziomie takim intelektualnym nie dorośniecie do mnie, nie? To wiadomo, możemy tutaj dużo sobie gadać i mydlić oczy, ale taka jest prawda. Ja tutaj widzę potencjał na mody w Bannerlordzie osadzone w czasach Wikingów albo w czasach CK3. Tak naprawdę. Bo wyobraź sobie, jak skorzysta na tym DLC-ku na przykład, chłopie, powiedzmy Anno Domini, co nie? Modyfikacja, albo 1700, stary. XD.
Źle zrozumiałeś, ta mapa będzie dodawana kawałkami, w sensie będzie prawdopodobnie dodana północ, bo Nordowie są dodawani, to jest i tak przerażające, jaki cel sobie ustawili twórcy gry. No to dobrze, siedzieć, robić wreszcie coś z tą grą, a nie żreć kebaby. Wiesz, o co chodzi? Może wreszcie coś do tego zmierza. Pytanie, czy w coś DLC... No ja się bałem, że już wyjdzie DLC za tydzień i nie dam rady zagrać kampanii Janem Żyżką, na którą wszyscy czekają na tą kampanię, wiesz. Nawet ta afera z Ksajem na Twitterze nie była, wiesz, popularna, bo przecież w trending na Xie było, kiedy Kałach zagra Janem Żyżką, nie? Wiesz, piszą do mnie influencerzy z milionowymi zasięgami, typu iShow Speed, Pasut, stary Nitrozyniak, Konopski, piszą, siema, kiedy zaczynasz Żyżkę, bo już normalnie nie mogę się doczekać, już mnie nudzą te afery PDF-ów. Chciałbym wreszcie zobaczyć solidny, dobry, męski content, a nie jakieś, wiesz, jakieś plotkowanie dla dziewczynek w sukienkach 14-letnich, nie? Czy Multi też pisze? Tak, Multi, wszyscy piszą, stary. Graf. Chłopie, no powiem ci tak, łatwiej by mi było wymienić influencerów, którzy nie piszą o kolejną kampanię Mieszka Pierwszego, <laughs> niż tych, którzy piszą. Bo by ich było po prostu za dużo, nie? Tak naprawdę, stary. I takie jest życie. Ale już wracając do tematu Bannerlorda, no to powiem tak, właśnie takiego, jakby to powiedzieć, właśnie czegoś takiego potrzebowałem, takiego impulsu od Bannerlorda, żeby zacząć, żeby usiąść na spokojnie i żeby zapierdzielić kampanię Żyżką i później, żeby sobie zagrać kampanię jeszcze na modzie 1700, nie? Więc podobno z Fejmu do ciebie pisali, czy możesz w Oktagonie zrobić streama z kampanii Żyżką. Tak, to jest prawda. Tak, to jest prawda. Pisał do mnie zarząd Fame MMA, bo chcieliby walkę w finale zorganizować. Jakieś tam patusy się mają prać po mordach, a po tej walce ma być kamerka na mnie przed kompem i ja będę zaczynał kampanię Janem Żyżką. I ma być streamowane 10 godzin, nie, tej kampanii, więc <clears throat> walka wieczoru to ma być Żyżka przeciwko... Żyżka ma oblegać zamek w Będzinie, to będzie walka wieczoru na Fejmie, seryjnie. Dziękuję wszystkim za uwagę. To był Mount & Blade Bannerlord. Zobaczymy, co dalej, kurde.